Bez przebaczenia. Był też nominowany do Oscara za kreację w filmach Bonnie and Clyde, Nigdy nie śpiewałem dla mojego ojca oraz Mississippi w ogniu. Nie sposób nie wspomnieć też o jego fenomenalnej kreacji w filmie W mroku nocy. Ten mniej znany film w reżyserii Arthura Penna to prawdziwa perełka z czasów nowego Hollywood, czyli okresu w historii amerykańskiego kina, gdy duże wytwórnie filmowe dawały pieniądze na projekty ambitne. Film bardzo umiejętnie uchwycił coś z nastroju, jaki zapanował w społeczeństwie amerykańskim po słynnej aferze Watergate. Czuć w nim zrezygnowany i znużony ton. Hackman idealnie odegrał człowieka, który stopniowo wchodzi w ogromne problemy, choć o tym nic nie wie. Zakończenie tego świetnego filmu jest jednym z najlepszych w historii kina. Gene Hackman ostatni raz pojawił się na ekranie w komedii Witamy w Mooseport w 2004 roku, po czym zakończył karierę aktorską. Po jej zakończeniu skupił się na pisarstwie, wydając kilka powieści historycznych. Na deskach torontońskiego teatru Mirvish ogromną popularnością cieszy się obecnie musical o słynnej amerykańskiej piosenkarce Carole King. Beautiful The Carole King Musical opowiada inspirującą historię niezwykłej drogi do sławy tej cenionej w świecie pianistki i piosenkarki. W latach 60. zdobyła sławę jako autorka piosenek, do których teksty pisał jej ówczesny mąż Gerry Goffin. Tandem autorski King-Goffin dostarczył przeszło 100 piosenek. Wśród wykonawców ich utworów byli m.in. Aretha Franklin, Dusty Springfield, The Byrds, The Animals czy zespół The Beatles. Dzięki współpracy z innymi autorami i najlepszymi przyjaciółmi jak Cynthia Weil czy Barry Mann, Carole King pozostaje jedną z najbardziej lubianych solowych artystek w historii muzyki popularnej, tworząc coś więcej niż piękną muzykę, która stała się hymnem pokolenia. Spektakl zawierający oszałamiającą gamę uwielbianych piosenek obsypany został deszczem zasłużonych nagród. Brytyjska aktorka Sophie Turner, kojarzona przede wszystkim z serialu Gra o Tron, imponuje talentem i niebywałą energią w nowej roli jednej z najpopularniejszych złodziejek diamentów w Wielkiej Brytanii. Oparta na faktach historia przedstawiona w serialu zatytułowanym Joanne została zainspirowana fascynującą biografią Joanne Hannington, której zuchwałe czyny pozostawiły trwały ślad w przestępczym półświatku. Tłem wydarzeń jest tętniąca życiem Wielka Brytania lat 80. Epoka zdefiniowana przez odważną modę, kultową muzykę i zachodzące w